Je a a a a je a a. Agaranit War Spirit. Aż mi się koszula rozdziera. Sorry chłopaki, niechcący włączyłem bullet time, niestety, dojedziemy w 10 minut, a tak byśmy dojechali w 5. Ty zawsze musisz coś schrzanić, Wiktorze Jagodzianka. 10 minut później. Dobra, nareszcie skończył się ten głupi bullet time. Niezła klatka ziom. Dobra, zaszpanuję moim bryloczkiem. Niezły nie, jak chcesz to ci kupię. O nie, znowu będzie srał.
Now the more you sweat here, the less you'll bleed in battle.
Gdzie mnie łapiesz, mały boczku?
My father taught me that fear is always a constant, but accepting it will make you
Odejdź ode mnie, znów się spierdziałeś.
Persian emissary awaits Leonidas. In the end,
Ale śmierdzi, kurde no ostro, następnym razem to ja zjem grochówkę, a ty pomidorową.
respect and honor to him, and it will be returned to you. First,
Dobra, no przecież żartowałem.
fight with your head.
Ale tak naprawdę to od grochówy klata ci się zapadła. Ups, ja tak nie chcę. Przyjechał murzyn z kluczykami do BM. Będziemy mieli fajny wóz. Ale ja wolę rumaka.
Respect and honor.
Open gate. Tup tup tup.
Councilman Theron, found yourself
Mietku golonko, po co on tu przylazł? No gadaj, kurde, ma bilet miesięczny i może tu łazić lol, to szacun, ale i tak go nie lubię.
Before you speak,
Bo mam koczyk w nosie, teraz taka moda jest, widziałem w oszołomie na L, były.
everyone, King's messenger is held accountable for the words of his voice. Now,
Ale w brwi, no to przesada. Trudno się mówi. Wzdechnięcie, dobra, porozmawiajmy o tej BMie, do której masz kluczyki.
water.
No już okej, posłuchaj mnie dziadku, policzę do 3, a ty skoczysz w górę, zjesz kanapkę i zdejmiesz koszulę, znak zapytania.
coy or
Thinks she can speak among men.
Because only Spartans give birth to
Wszystko w powietrzu, ha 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 ha. Ona jest niedorozwinięta, ma pomysły z kaczora Donalda. Mówiłem jej, że świat to nie bajka.
If you value your lives over annihilation, listen carefully to this.
Idzie za nami, możemy przyspieszyć, ojojoj, więcej ich tam z tyłu.
Xerxes conquers and controls everything he rests his eyes on.
Dobra, widzę, że to cię nie rusza, to powiem ci o tej BMie.
So it shakes the ground in its march.
1000 koni, silnik 6,5 litra.
So vast it drinks the rivers dry.
Wrał.
All the God King Xerxes requires is this.
Może mniej niż twój rumak, ale ma 4 poduszki powietrzne dla twojej całej krzywej rodziny.
A token of Sparta's submission to the will of Xerxes.
Czy ty mnie w ogóle słuchasz? Słuchasz? Możesz powtórzyć. Dla twojej wiedzy powiem, że mój rumak ma 5 poduszek powietrznych.
Rumor has it, the Athenians have already turned you down.
I 200 koni, srogo, chyba muszę im pomóc.
And if those philosophers and war lovers found that kind of nerve, we must.
No Mietku, zatańcz złamanego Wiktora. Hop hop, jestem złamany Wiktorek, capi ci z ryja, znowu jadłeś stary ser, a ty co się gapisz?
And of course, Spartans.
Ty się myjesz szarym mydłem, żeby wybielić skórę, ja
Carefully, Leonidas.
używam szarego mydła tylko w niektórych miejscach. Ale wieje, chyba będzie padać wiatr. Albo słońce, już sam nie wiem, muszę kreta się spytać. Albo tą małą dziewicę. Nie, lepiej kreta. Ol, teraz zrozumiałem, że przez tego murzyna bullet time się włączył. Escape.
Madman.
Wyłączyłeś mi bullet time'a, użyłem
You're a madman.
Earth and water.
escape, ty tak nie umiesz, hech.
But you'll find plenty of both down there.
Musisz najpierw kupić klawiaturę, a nie BM. No dobra, weź ją sobie, ja kupię klawiaturę,
Persian or Greek, no man threatens a messenger.
Bring the crowns and heads of conquered kings to my city steps.
nie chcę BM, chcę myszkę Bambi. Albo królika rozpądka.
Insult my queen. You threaten my people with slavery and death.
Chcesz się odlać czy wysrać?
Oh, I'm choosing my words carefully, Persian.
W tej studni możesz zrobić jedno i drugie, ale pamiętaj o spuszczeniu wody
Perhaps you should have done the same.
This is blasphemy.
jagodzianka. Nie spuszczę, haha.
This is madness.
Nie gap się tak, to boli.
Madness.
Nie spuścisz.
This is Sparta!
Kurde, masz to zrobić. No ale mnie nie nauczono. Chlast.
Boję się ciemności. A o a o a o a o a o a o a o a a o a. A.